Cześć moi drodzy, jak być może pamiętacie, na początku tego roku mieliśmy plotę, że dużego modelu z serii ICONS nie będzie i zastąpi go Mario Kart, ten, którego zobaczyliśmy kilka miesięcy temu. Jednakowoż te plotki, jak to często bywa, okazały się nieprawdziwe i pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zobaczyliśmy na półkach nowy model Shelby Cobra z ICONS i tym właśnie setem zajmiemy się w tej krótkiej wideorecenzji. Zapraszam. Najnowszy model z samochodowej podserii ICONS można by nazwać nieślubnym dzieckiem Forda Mustanga i Corvetty, bo z tego pierwszego Cobra dziedziczy kolor oraz część drukowanych ozdobników, a z tej drugiej rozmiar i ogólny kształt. Podobieństw między tymi modelami jest jednak mniej niż można by się było spodziewać. Przykładowo zaledwie jeden drukowany klocek z pasami z Mustanga znalazł drogę do Cobry, co w sumie jest dość zaskakujące. Najważniejsze jest jednak to, że nowy klockowy roadster to istne arcydzieło pod kątem technicznym. Oficjalne zdjęcia tego nie oddają, ale większość części składowych Shelby Cobry od LEGO jest łączona pod bardzo ciekawymi kątami, a połączenia te osiągane są przez techniki, z którymi, i tu daję sobie uciąć mały palec, do tej pory się nie spotkaliście. Srebrne doloty wydechowe i zbiegające się tylne nadkola to absolutny majstersztyk przekombinowania, składający się jednak na świetnie spasowaną całość, której nie da się nie docenić. Ponownie, zdjęcia tego nie oddają, ale model wygląda obłędnie dobrze, a już w ogóle jeśli weźmiemy pod uwagę, jak krzywizny nadwozia były nieoddane w stosunkowo młodej czerwonej Corvette. Do tego dochodzi bardzo prosty, ale skuteczny układ kierowniczy, czy elementy otwierane, bo ich projekty również są niezwykle zmyślne. Na prowadzenie wysuwają się tutaj drzwi. Warto też wspomnieć o ciekawych detalach wnętrza, zwłaszcza że jest go tu stosunkowo niewiele. Minusy oczywiście też są, ale jest ich mało. Kilka w sumie zbędnych naklejek, troszkę za prosty wizualnie silnik oraz obudowa przedniej szyby, która traci na estetyce przez stady w górnej części. Nie mam jednak pomysłu, jakby to obejść bez pogrubiania całej konstrukcji, więc trudno mi się mocno czepiać. Wsiadłbym też na cenę modelu, ale w sumie nie jest ona jakaś przerażająca, a pewnie za kilka miesięcy spadnie jeszcze o kilka procent, kiedy model trafi do ograniczonej dystrybucji, bo taką właśnie dla niego przewidujemy. Poza tym nie ma się co rozwodzić. Shelby Cobra może być zwariowanym, ikonicznym samochodem trochę dla nikogo, ale jej klockowa wersja od LEGO to model absolutnie dla wszystkich, którzy lubują się w klockowej inżynierii, ale stronią od produktów stricte technicznych. Grają tu techniki budowy, skala, oddanie krzywizny nadwozia i sporo innych rzeczy, a tak jak wspomniałem przed chwilą, niedługo zagra pewnie także cena. Możecie więc śmiało dodać model do swojej listy zakupowej. Tak, wiem, że było bardzo krótko, ale nie ma co tu lać wody, bo to po prostu bardzo udany model. Dajcie znać, czy przekonałem Was do zakupu, czy może potrzebujecie doprecyzowania którejś kwestii w komentarzach. Z chęcią odpowiem na ewentualne pytania. Klasycznie proszę też o łapki w górę i Waszego suba, jeśli jeszcze nas nie obserwujecie, jak również nieodmiennie zapraszam do wspierania nas na Patronite. Trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.